Tachmkench.
Tahm Kench jest w dzisiejszej grze, kurwa! Jest z nami również Taoczin!
Tachm. Taoczin.
A oprócz tego jest Tahm Kench, który idzie na supporta.
Tachm Kench.
Tahm Kench, ja pierdzielę, jak to brzmi? Tahm Kench.
Nie no, to jest Tahm Kench, król rzeczny, tu du du tu du du.
Jeżeli ktoś nie wie, to chcę powiedzieć, że Tahm Kench jest bardzo fajną postacią, ponieważ wpierdala i wyżyguje innych graczy. Więc to
Tahm Kench.
Tahm Kench jest unikatowy jedynym w swoim rodzaju. Jest kolesiem, który jest not connected na bocie, Udyr w dżungli, ja na midzie pod AD.
Nie, u mnie jest połączony.
Cicho bądź. Teraz jest Miss Fortune Tahm Kench na bocie, Eko Taoczin na topie, Udyr w dżungli i ja Ahri pod AD, tak jak obiecałem w odcinku Taoczina, który jest w opisie. Bardzo serdecznie was zapraszam, żebyście do niego wleźli i sobie obejrzeli, bo działy się bardzo śmieszne rzeczy, więc będzie bardzo śmiesznie.
Tak. I z tego, co rozumiem, to wrzucony był godzinę wcześniej.
Tak.
<laughs>
Tak, już jest wrzucony, więc jak obejrzycie ten filmik, to już będziecie mogli obejrzeć od razu potem filmik Taoczina i dać łapkę w dół, w górę.
To możecie. Tak.
Wracając, Master Yi w dżungli, Zed na midzie, Jax na topie i Tahm Kench!
Midzie. <laughs> Tahm Kench.
Tahm Kench z Vayne na bocie. To jest podwójny Tahm Kench. O Boże, to jest Zed na midzie, mam tak przejebane.
No, Aria D. Nie no, on jest melem, możesz go obijać.
W sumie. Będę go bijać lepiej niż Tahm Kench.
<laughs> Wiesz, że on napierdala z języka.
Dobra.
<laughs> To jest świetny champion. Dobra, z czym ja powinienem zacząć? Zacznę sobie z Doran's Ringiem.
Don't hold back.
Albo nie, bo gram na Jaxa. Pójdziemy spokojnie.
Ciesz się, że nie Tahm Kench. Longsword dostał nerfa i nie może kupować teraz dwóch potek. You what, mate?
Naprawdę? Trzech potek.
A, dobra, matematyka nieważne.
Co?
Nieważne, nie potrafię w matematykę.
Nie potrafię matematyki. <laughs> Polski też nie potrafię.
Tak, po polskiemu ciężko się gada. Nie kupiłem trinketu.
How tempting.
<laughs> Uder pod Feniksa.
Idziesz pod Feniksa?
Nie, to nie ja.
Nie, to... A, nie!
<laughs>
Hellscreamer nie podszedł pod Feniksa, on poszedł pod Tahm Kench.
Ale ma Feniksa.
Nie.
Indulge me.
Patrz, <laughs> gra na języku, skurwesyn.
Co jest żaba, czy co to jest?
Wiesz, jak on walnie z języka, to slowuje.
Okej.
I nakłada staki 3. I dlatego może być też top lanerem.
No spoko.
I ja nim spróbuję dżunglę też.
Chciałbyś grać kiedyś na swoim języku?
I know what they deserve.
Ej, wyobraź, jaki to byłby szpan.
Nie, ale na twojej matce już grałem. <laughs> Jezu.
Nie jesteś Stu, żeby to było śmieszne.
Shall we?
Tylko on ruchał nasze matki.
Wystarczy, że gram w Lola, <laughs> to już mnie zobowiązuje.
Dobra, na początku bierzemy oczywiście W. Nie wiem, jak sobie poradzę za pomocą tej Ahri, ale stwierdziłem, że będzie śmiesznie.
Don't you trust me?
Czemu mam Z akurat?
No bo jest mele, możesz go obijać.
Czemu to nie jest Tachmkenh?
<laughs> Tak, tak. Oczywiście, żebyście się źle nie nauczyli, to jest Tahm Kench.
Don't hold back.
Tachmkenh!
<laughs> Tahm Kench.
Nie ma innej translacji niż Tachmkenh.
Translacji.
Tak, dokładnie.
Aha, bo to jest polska wersja Tahm Kencha.
Tachmkencha.
<laughs> Co kurwa?
Nie ucz potomnych wymawiać źle nazwy postaci. Bo będą mi pisali pod filmikami: Kamruz, widziałeś Tachmkencha?
Shall we?
Takie co, kurwa? Kto to?
Kogo wziąłem?
Co? No.
Ja pierdolę, ale Jax mi wyjebał.
Mogłem wziąć Longsworda.
Dobra.
It's too late for mercy.
Granie.
Bo ten lifesteal raczej mi z Dorana niezbyt dużo da w porównaniu do poty.
A z do wieczora?
Zjebałem. Płe. Nie zrozumiałem żartu.
I know what they desire.
Dobra, muszę dużo autoatakować. Dużo autoataków.
Ale ten Jax mnie jedzie. To jest przykre.
O, ścięła mi grę. Było, myślałem, że wpadnę pod wieżę. Ale nie wpadłem.
Ściął mi grę.
First blood. W ogóle, ale ścięło mi grę. First blood.
Najwyraźniej nasz Tahm Kench jest lepszy od ich Tahm Kencha.
They're mine now.
Bo jest nasz.
Bo jest nasz. Naszejszy. Ile farmy tracę, aż przykro.
No stary, żebyś widział mnie. Ja nie mam potek jeszcze i przegrywam to.
They've exhausted their use.
Ej, ja w sumie mam specjal. Specjal mnie troszkę podleczył.
How tempting.
Ale mi ścina FPS, co się dzieje? Sobie spierdzielam. Zaraz umrę. Niepotrzebnie kupowałem tego Dorana, ile to mnie w ogóle leczy?
O Jezu.
3% lifestealu. Boże, jaki ten Doran jest beznadziejny. Pora się...
No bo on nie jest pod lifesteal, on leczy za hity.
Hity na czasie. Nie ma lifesteala.
Tak? Teraz nie pamiętam, bo go zmieniali z 3 razy.
Ma lifesteala. Tamten był w sumie, nie wiem, chyba lepszy.
Don't you trust me?
Dobra, kupiłem sobie poty, kupiłem sobie Longsworda, będzie wesoło. Znaczy, na szóstym będę mieć przestane, bo mnie będzie zabijał na combo. Więc przydałby się gank od Hellscreamera. Wiernej podróby Gromasza Hellscreama. Nie powiem...
Garosza.
No one will stand in my
Nie, Garosz nie żyje.
No to co, ale on jest screamer, to żyje.
way.
No nie, właśnie Gromasz żyje.
<laughs> No wiem, ale on jest podróbą Groma.
Nie.
Have some real fun.
To jest ten sam Grom. Tylko w innej ale rzeczywistości. Opa! Zacytowałem.
Co?
No bo w Drenorach jest alternatywna rzeczywistość.
No.
Gdzie odbywają się rzeczy sprzed bodajże, nie wiem, 30-40 lat.
No dobrze, ale wtedy Garrosh...
I Garrosh się przeniósł właśnie do tej innej alternatywnej rzeczywistości.
Co się stało?
Powstrzymał orków przed pierwszym wypiciem krwi demonów.
Tak, wiem, ja widziałem.
Dzięki temu wszyscy się złączyli i się zaczęli ruchać.
Wiem. <laughs> Co?
No i tak...
Potwierdzone info, dzięki działa.
Tak. I tak powstała Żelazna Horda.
Hajse, co robić? Żelazna horda.
Serio bym potrzebuję tego ganka, bo ten Z jest problemem.
Też potrzebuję ganka.
Znaczy mogę się skupić na farmie po prostu.
Znaczy jakby mi teraz przyszedł, bo my się oboje wyczerpaliśmy z potków i ze wszystkiego.
Ale mi FPS-y spadły, co się dzieje?
O, postać mi się zablokowała wśród minionów.
Shall we?
No sorry stary, nie, ale... No kurde! I tak go zabiję. Niepotrzebnie spaliłem flash. Teraz coś Udyr przyszedł, kurde.
Wymiany mamy podobne z tym Zedem, tylko problem jest w tym, że on swoją wymianę wcześniej robi.
Wystarczy, że go zczarmujesz i autoatak, autoatak, autoatak.
No ale on mi wypierdala bursta za pół życia.
They the best of their use.
That's the problem. A najgorsze jest to, że no... To boli. O mój Boże. Nie! O, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy. Przeżyję, przeżyję. O, jestem zajebisty. Nie mam zamiaru.
I Udry! Udry! Udry na ulti.
Udri. Dobrze, dobrze. Dostałem asystę.
Dostałem. Dostałeś. Udyr na ulti wpadł.
Fuck yeah. No i bardzo dobrze, prawdziwy przyjaciel.
Pamiętaj, żeby kupić Pink Warda, jak cię stać.
Nie będzie mnie stać na poty.
No to przykre.
Don't hold back.
<laughs>
Nie ma Pink Warda, nie ma potek, nie ma Pink Warda. Czy są potki, ale nie ma Pink Warda. Takie prawo dżungli.
A kurde, się akurat linia pod niego spuszowała, no. I będzie wygrywał w farmie.
A, widzę, że dostajesz w dupę.
Nie, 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 jest... Znaczy było porówno, ale akurat tak z pushem wave'a nie wyszło. No bo gram z Ignite'em, nie z teleportem. No ale jakbym nie grał z Ignite'em, to bym przegrał wymianę.
Patrzę, co się dzieje na bocie, jakieś rybki tam pływają, o co chodzi. I tam Kench zginął.
Przeciwny.
Tak.
Nasz jest forever alive.
Forever.
I know what they desire.
Kurwa, nie trafiłem.
Tylko się boję tego Zeda, bo on ma ulta, na ulcie będzie mnie zabijać.
Don't you trust me?
O, atak boost, atak boost! Puść te pieprzone miniony.
Nie! Dobra. <laughs> 2 na 10. Myślałem, że mnie to więcej ulti moje uleczy.
They're mine now.
Nie, nie, 1 na 2.
Co?
Nie 2 na 10, tylko 1 na 2.
Nie rozumiem.
No, bo jesteś głupi.
How
Nie rozumiesz tego wyśmienitego żartu.
Już rozumiem, ale był tak chujowy, że w sumie...
Był bardzo dobry, po prostu nie jesteś na tyle inteligentny, żeby pojąć kwintesencję tego wspaniałego punu.
Dobrze, dresie. No i znowu mi się miniony rozpieprzą, mówię, że smutek.
Smutek. Ból i płacz.
Nie, dobra, teraz będę musiał pasywnie grać, ale do dupy.
Graj pasywnie, goddammit. Ja też gram pasywnie i jakoś mam jedną asystę. A ty co? Ty nawet nie masz żadnej asysty, ty masz deada. O, Jax.
I know what they desire.
Tu jest Jax.
Tach, kęch.
O chuj.
Playtime's over.
Najgorsze jest to, że on ma tego ulta i nie mogę nic zrobić. No nie zgankujesz go, no. No on leci na mnie, żeby zultować, nie ma opcji.
How
O, pięknie. Zajebisty jest ten Udyr. Widzisz, on mi pomaga chociaż, a nie, ty sobie siedzisz na topie i nawet nie przyjdziesz zgankować.
don't hold back.
Ja na razie tu się boję, że mnie ten Jax sam rozpieprzy.
Winny się tłumaczy.
No.
Najlepsza wymówka ever.
Jak zawsze.
Zawsze. O Boże, dostałem blue.
No kurde, i znowu go nie trafiło.
I not nic.
Ja pierdzielę. Czemu znerfili Ekko? Czemu znerfili mu zasięg?
Bo prawdopodobnie był za...
No, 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 żyj! Kurde.
<laughs> Nie ma życia. Widocznie był za mocny.
No co?
Na szczęście wtedy nie grałem i nie byłem w stanie odczuć tego.
No był za mocny. No był, ale za bardzo mu znerfili zasięg tego ulta. Nie mogę w ogóle damage zadać.
Smutno. No, prawdopodobnie musisz po prostu, nie wiem, lepiej grać.
A, to spoko.
Bo widocznie teraz postać, która jest po prostu zwyczajnie OP, nie jest wystarczająco OP, żebyś mógł nią ugrać i musisz się wykazać odrobiną umiejętności.
Dobra, piknę tachmech następnym razem.
Let's have some real fun.
<laughs> Bo jest znowu to na pewno jest OP.
I będziesz zabijać.
Będę wpierdalać.
A co on? Poza tym, że potrafi wpierdalać. Co tam jeszcze ma?
Nie wiem, widziałem na trailerze, że on ma tarczę za całe swoje życie.
Wat.
No to, że nagle ginie i nagle nie ginie. <laughs> Całą tarczę za całe życie dostaje.
Okej. Użyję poty w sumie.
O mój Boże, nie, ja się nie wbiję. A, dobra. Dobra, zabiję go! Fuck yeah. Nawet worth.
Spoko. Chciałem zgankować.
Teraz nie wiem, czy chcę iść w Bloodthirstera, czy w Blade of the Ruined King. Jak myślisz? W sumie pójdę w Bloodthirstera.
Nie wiem.
Zawsze szedłem w Blade of the Ruined King, bo specjal bardzo fajnie działał.
Don't you trust me?
Ale z drugiej strony ta tarcza będzie zajebista przeciwko Zedowi. Przeciwko Harasowi. Tylko muszę jeszcze 1000 goldów zbierać. O, w ogóle jak ta Miss Fortune jest nafidowana. Nie wiem, czy wziąć tą Miss Fortune.
How?
Ale to nie jest jej wina, to ten Tachmech.
Nie wiem.
Kench.
To dlaczego on nie ma killi, a ona ma? He? He?
<laughs> Jezu, no bo chujowe.
Tell me a secret.
<laughs> Nie znasz się na tej grze, to się nie odzywaj. Ale błagam, Ujdyr, nie zabijaj mi tych minionów. O, nie zabił mi. Boże, jacy ludzie na normalach są kochani.
On my way.
Nic mi nie zabijają, nic mi nie psują. Po prostu tylko grać i grać i grać i grać.
Fajnie by było, jakby mi jeszcze zgankował łaskawie.
Shall we?
Po co gankować? I tak nafidujesz. Lepiej zgankować moją linię, bo ja chociaż coś ugram. Moi widzowie się ze mną zgodzą. O, Tachm Kench idzie mnie zgankować.
Some real fun.
Zmienił zdanie.
Dobra, flash za moje ulti Worf. Co on tu robi? <laughs> O co tu chodzi w tej grze? <laughs> Przyleciał do mnie botlane.
It's too late to run.
<laughs>
Chciał ci pomóc, bo fidujesz, a ty nie doceniasz ich przyjaźni.
Skąd tu się wziął botlane?
Win ich rodziców.
Twinkle.
How does it work? Spoko, użył tego teleporta nie wiedząc jak.
<laughs> Co jest? Przed chwilą chyba widziałem, jak on zjadł Zeda.
No.
O, kolejny Tahm Kench.
I know what you're
Co to za staki? Czemu oni mi zabijają miniony? Nie, moja farma, jestem AD carry w tej grze. Co się dzieje? Master, chodź tu, przyjacielu. On zjadł Mastera.
No jest. Nie grać w tę grę.
I biegał tak szybko jak on, co jest? Albo mi się zdaje. To żaba jest śmieszna.
Don't you
A co się stanie, jak zabijesz żabę, kiedy ona kogoś zjadła?
Nie mam pojęcia, pewnie wyżyga to coś.
Okej. Miałem bekę, gdyby grać na szermierą.
Zakładam, że ta żaba działa po prostu jak, nie wiem, jednostka jeżdżąca na Kodo w Warcrafcie trójce.
Don't hold back.
Okej.
Nie wpadłeś na to?
Nie wiem, nigdy nie grałem w Warcrafta trójkę.
<laughs> Serio?
No. O chuj.
No Jax mnie spuszuje.
Dobry czar. Właśnie umierasz.
O! Zjedli mnie! Ło! Ło! Co się dzieje? Ło!
Naprawdę?
Czy on kogoś zjadł? Nie. Myślałem. Ło, jak on ma tarczę ogromną. To jest jego ulti czy co?
No właśnie nie, <laughs> to jest chyba pasywa. <laughs> Czy coś takiego.
Jak to pasywa?
Nie wiem.
Pasywa z tarczą za całe życie? Balans!
<laughs> Nie wiem, nie pamiętam, co to jest.
Zdecydowanie balans. Ej, to jest niesprawiedliwe. Chciałem znieść wszystkich moją Ahri pod AD, a wszyscy się fidują oprócz mnie. To inni wykierują grę. To nie jest niesprawiedliwe. Ja idę grać brązy. Tam będę mógł grać Ahri pod AD i będzie wszystko ok.
Don't you trust me?
Idę po Reda. O, to jest dobry pomysł. Przynajmniej fajnie, że nie muszę Bloodthirstera stakować.
Takie czasy przyszły.
Ale kolejnego na pewno kupię Blade of the Ruined King. Zrobię się pod Lifesteal Ahri. To będzie działać.
How tempting.
Dzięki dziełu.
<laughs> Coś tam dzieje na topie. Ech.
Puszyłem. Bo go zabiłem. Sam.
Tak.
They the talk of
O, Z.
Boże, nie straciłem żadnego last hita, jaki jestem dobry. Dobra, straciłem.
No szkoda, że nie grałem na midzie na tego Zeda, bo jest chujowy.
Wiem, że jest chujowy. Bo mnie nie zabił. Ło, dostałem buffa, co ten buff daje?
To jest Dragon. Już drugi, jakbyś nie zauważył.
No właśnie zauważyłem, bo to nie było atak ten, ale który?
Najedź sobie.
Shall
Po
Bo ja nie pamiętam.
we?
lewej masz.
Na wieżę, okej.
To jest ten drugi praktycznie nie za wiele.
Ciekawe, czy będę mógł wziąć sobie Reda. O mój Boże.
Sorry, Stax. A jeszcze Udyr wziął. Dwóch przy AD carry przyszło, Udyr wziął.
No to właśnie jest takie...
He don't...
Czemu? Nie rozumiem. Przestań za...
Wiesz...
Mine now.
A, ja dostaję tego golda. Okej, nieważne.
Tak, no bo on ma ten. Zbocze góry. Hello.
Zbocze góry?
Zbocze góry.
O czym ty do mnie mówisz, człowieku?
No bo to jest najlepsza nazwa na świecie, to się zawsze czyta.
A, on ma zbocze góry, no tak!
On ma zbocze góry.
Jak mogłem o tym nie wiedzieć?
<laughs> Wat ad ahri.
Każdy gracz, szanujący się gracz w League of Legends powinien wiedzieć o zboczem górze.
Trzyma zbocze góry.
Nie wiem jak...
<laughs> Zboczu góry.
A, powinien wiedzieć o zboczu góry. Bo ma taką górkę i może z niej zboczyć.
<laughs> Jezu.
Some real fun.
Sucho mi.
To idź nad rzekę, bo akurat jest teamfight, to się przy okazji napijesz.
I tam jest też król rzeczny.
Ło, król rzeczy.
<laughs> Jezu, idę.
To się tu odpierdala.
Król Rzeczny wpieprzył Mastera.
No one will stand in my way.
Ale wyleciał z niego normalnie. Zabraliśmy wszystkie kille. Patrz, teraz zginiesz.
Pozdro mój damage, jestem nadal OP.
Pozdro, zabiłem ją z czarma. Urzekłem ją. Ty byś tak nie potrafił.
No kurde! <laughs> Dlaczego?
No kurde, no.
No kurde.
Może dlatego, że nic nie zrobiłeś w tej walce.
No w ogóle.
I w pełni zasłużyłem na to zabójstwo.
Shall
<laughs> Szczególnie, że zdejmij cały damage, że ty ją dobiłeś z charma.
Winny się tłumaczy.
<laughs> Znowu. Nie.
They've exhausted their use.
Nie ucz ojca, jak dzieci robić, my friend.
Give them some kill.
Wiesz, gdybyś miał rację i gdybym faktycznie nic nie zrobił w teamfightie, to byś ty miał te dwa kile, a tak to kto ma te dwa kile?
Przecież ja mam 2 kile.
A ja też mam te dwa kile, tak byś miał cztery, gdybym faktycznie nic nie robił. Więc to mówi sam dla siebie. Mam bekę z tej żaby. Jaki ma zasięg to zjedzenie?
Nie mam pojęcia.
Okej.
Mówię, dopiero co to wyszło.
Okay. Takim dobrym graczem jesteś, nawet Spotlightów nie oglądałeś i nie wiesz.
Oglądałem, ale na Spotlight, no bo rucham.
No to czemu nie wiesz? Skoro oglądałeś.
<laughs> A! Nie, co robi? Kurwa.
Don't hold back.
No i znowu fiduję, no.
No.
Dzięki, Taoczin.
A temu Reda, żebyś ty mógł mieć, bo jesteś AD carry naszym. Dobry AD carry.
Playtime.
Fight me!
<laughs> Nie zabijesz go teraz.
Patrz, to jest trap. O chuj.
Jeszcze cię ogra. <laughs> Dobry trap.
They're mine now.
Mam nadzieję, że nikt do mnie nie idzie! Dobra. Nie będę walczyć. Dwóch na jednego to banda łysego.
Don't you trust me?
Ja chcę walczyć.
Nie, kusza, uciekaj. Dobra, pytanie, co mógłbym teraz kupić? Więcej obrażeń. Na pewno buty pod attack speed. Ej, kupmy więcej obrażeń. Pójdę w Infinity, bo mogę. Bo nikt mi nie zabroni. W ogóle zajebisty jest ten ult Ahri jako AD carry.
Ale
Strasznie mi się podoba.
mają strasznie kupiony botlane.
W sensie?
No, <laughs> Platyna i Diamond.
A o to chodzi. Nie wiem, ja nigdy nie sprawdzam. Nie rozumiem ludzi, którzy sprawdzają dywizje innych przed meczem. To jest taki żal. Lepiej mi...
Ale ja teraz sobie sprawdzę. Czekaj, Jezu, kogo on mi przypomina, jak zje, że ma tą ikonkę. Ja już wiem dokładnie, co to jest. W pierwszych Power Rangersach był taki potwór, który zżerał te Power Rangersy i przy główce mu się pokazywały te ich ikonki tych Power Rangersów. I on jak kogoś zjada, to tak wygląda.
I know what they
<laughs> Jak ty, naprawdę, niech ktoś znajdzie te pierwsze Power Rangersy i odcinek z tym gościem i napisze w komentarzach, bo to jest na pewno on.
How tempting.
W LoLu zaczęli dodać Power Rangersów. Świat się kończy.
<laughs>
Zobaczysz, niedługo będą Power Rangersi ze wszystkich kolorów.
No.
Only a
Zje je wszystko.
I jeżeli będziesz mieć cały team Power Rangersów, będzie ukryta pasywka.
Zesrać.
O Boże, zjebałem. O mój Boże! Szanowny przyjacielu, wypierdalaj.
Aha. Od czego on padł?
Od Ignite'a i od moich obrażeń.
Playtime's over.
Wow, nawet skarny.
Dobra, pora się cofnąć chyba.
Ej, czemu on mnie zjadł?
<laughs> Bo może!
<laughs> Ej, jak on mnie zjadł, to biegnie szybciej.
W ogóle jak on cię zjadł, to było takie... On biegał w stylu haters gonna hate.
Shall we?
Zauważyłeś?
Świetnie.
Niech cię zje jeszcze raz. W ogóle co za Icon ma skilla, bo nawet nie wiem.
No mam Q, które rzuca tym czymś i jak wraca, zdaje większy damage.
Mhm.
Moja pasywa, jak 3 razy trafię w przeciwnika, to zadaje większy damage przy trzecim hicie.
I know
I jeżeli to jest champion, to jeszcze zyskuje movement speed.
Aj, zjebałem. No mów dalej.
W to jest slow, a jeżeli ja wejdę w momencie jego spadnięcia, to dostaję tarczę, a przeciwnik, jeżeli też stoi w tym obrębie w tym momencie, dostaje stuna.
How
Okej.
Dlaczego my uciekamy? Ja chcę walczyć.
Nie wiem, ja idę farmić.
indulge me.
Wy się tam bicie, ja puszuję.
Balansowany eko. Pozdrawiam.
Co, dalej ciśnie?
No kurwa.
They're mine.
Zjadł mnie. <laughs> Znowu mnie zjadł.
A to wiecie, jakie to może być chamskie? Jak zjadasz czempiona, który właśnie ma zabijać. O Boże, to byłoby piękne.
No, pewnie tak.
Czemu nie trafiłem go?
Ojej, no spoko, slowuje. Będzie mnie protektował.
Wow. Ale z niego protektor.
Czemu on mnie zjadł i znowu idzie w przeciwnym kierunku? Nie lubię go. Jest głupi.
Wow, co się dzieje? Nie! Nie bij mnie! Nie! O mój Boże! Skąd tutaj Vayne? Ale zabiłem mi. Ten mi był gównem, ja byłem większym. Ale chociaż go zabiłem. Chyba wiem, jak ten specjal działa, bo on obrywał trochę. Miał coś takiego czarnego i to nie była tarcza, i dopiero potem ta tarcza się pojawiła.
Nie wiem, może...
Nie, może tarcza mu się ładuje, że do jakiegoś...
LOL, ale się zbugowało i zaleciałem cały zasięg jego flasha. <laughs>
Ja zawsze mam bekę, kiedy gram Morganą. Ponieważ że ultuję przeciwnika i ci zawsze flashują i nie wiedzą, że mój zasięg jest większy.
<laughs> Boże, jaka ta ryba jest śmieszna.
Przeżył. LOL! <laughs> Flashnął do niej, wziął...
Don't you trust me?
O, właśnie zrobił to, co powiedziałeś.
Nie, ona by go nie zabiła, bo tamten wyszedł z zasięgu, ale chciał to zrobić.
Wiem, ale miał taki zamiar.
Ale to jest <laughs> świetna postać do trollu. Jakbym bardziej mnie ta gra obchodziła, to bym pewnie nie kupił go. I bym trollował ludzi.
Don't hold back.
Coś w stylu I'm Jarvan, I'm helping.
No, dokładnie. Tylko że lepiej. Bo możesz nie dawać swoim killa. Albo możesz ich wrzucać do przeciwników. Co robi?
In time.
Pokazać ci mój damage? Czekaj. Co to jest?
Chyba ult.
Aha, no. <laughs> Spoko.
Jedną osobę chyba może brać właśnie.
Tak. Ten set jest słaby. Tylko rzeczywiście Jack coś u nich gra.
No. Ta Vayne jest 1-6.
Patrz. Czekaj.
Świetne obrażenia.
A! Zabiłeś.
Oczywiście, że zabiję. Mam wystarczająco dużo obrażeń, żeby zabić Mastera Yi. Jestem dobrym graczem. Gdybym nie był dobrym graczem, to bym go nie zabił. Mam nadzieję, że nie potrzebujesz niczego więcej do dowodu. Ej, ten Jax nas puszuje, musimy się wszyscy cofnąć!
Tak, zdecydowanie.
Wszyscy! Bez wyjątku.
Cofnijmy się, bo za szybko ta gra. <laughs>
Nie chce mi się grać tej gry, jest nudna.
Ale Tech Ken się cofa specjalnie po to.
Bo nie jest team playerem. Nie gra zgodnie z drużyną.
Nie jest przyjacielem.
Nie jest przyjacielem. Nie wie, nie zna definicji przyjaźni.
O jest, nie trafiłem. Never mind. <laughs>
Wyglądasz jak master, ale tak biegłeś.
Co to jest? A, to jest przeciwnik.
No jest to przeciwnik. Co to za ryba? Ło, panie!
Don't hold back.
Głupia gra.
Zabiję cię! Ej, on mnie zjadł! Pomocy! No. Myślałem, że umrę.
Don't you trust me?
Tak naprawdę to nie.
Ej, czemu ona nie kończy tej gry? O, mamy Infinity.
Farma ważniejsza.
W sumie tak, jak nie wyfarmi, to nie wygra. To ma sens.
Don't hold back.
Tak bardzo nie ma tak speedu.
Tak bardzo dobry master przeciwnik.
Udyr! Udyr! Nie bierz tego pieprzonego... No, myślałem, że bierze Reda. Ja chcę Reda! Nexus ma połowę życia, okej. Udyr, zostaw mi go.
Playtime's over.
Udyr!
Oj.
Ty kurwo.
<laughs> O, ma wystakowany swój fioletowe ulepszenie aż do żółtego.
Jesteś szmatą. No widzisz, a i tak zabiera to.
Shall we?
Jest gównem.
Ale to się dalej stakuje teraz.
Nie obchodzi mnie to!
<laughs> Po prostu jesteś zazdrosny.
Nie jestem zazdrosny, jestem AD carry. Co to było?
Let's have some real fun.
A, ona jest w skórce. Śmieszna skórka. To Jacksona.
No bo to jest ten sam rodzaj.
I know what they desire.
Nie ma Reda!
O! O! Nie!
Ty wziąłeś Reda!
Nie, ja nie wziąłem Eda.
Ja mówiłem o masterze. Dobra, jestem martwy. Nawet mogłem spróbować uciec, ale mi się nawet nie chciało klikać.
Ja też. Ja źle to zagrałem, mogłem zaczekać z moim ulti. <laughs> Spoko.
GG! O Boże, ta gra prosta. Ale pomimo tego, dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało i z nami był Taoczin.
Tak, to był mój odcinek, a Kamruza będziemy nagrywali za chwilę, więc
Tak, dokładnie. Więc zapraszam do opisu, żebyście mogli zobaczyć mój odcinek, który był wrzucony godzinę temu. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało i do jutrzejszego dnia. Pa, pa!
na razie, cześć.